Dzień dobry kochani, tutaj sobie siedzimy w Puerto de Rosario na ulicy. O, w takiej kafejce. Będziemy se kawę pić, poczekamy dalej, aż skończą serwis auta. Auto jest jeszcze na gwarancji, więc trzeba czekać, aż oni ten serwis sprawdzą, czy wszystko jest ok. O. No i mamy kawkę z mleczkiem. I sobie wypijemy. A Puerto de Rosario to jest stolica Fuertaventury. Także to nie jest taka stolica jak Warszawa, bo tutaj te budynki to nie są wysokie. A tutaj po drugiej stronie jest posterunek policji. No i tak sobie tutaj czekamy, aż na nasze jeszcze godzinkę mamy co najmniej. Kupuję trochę warzyw, kapustę taką i por, czosnek.
Dobra. No.
Będziemy gotować zupę.
3 euro.
Okej. Czekolady. Że zakupy zrobione tutaj, warzywne, te zapachy są naprawdę lepsze niż z marketu. Zobaczymy, co tu mają. O, tutaj mają takie, wiecie, torebki. O, i tak żeśmy tutaj zakupili trochę warzyw. Jakie tu fajne rzeczy sprzedają, sery lokalne.
To jest Fuertaventura.
Będę próbować z Fuertaventury oliwę.
And this one, rice.
Price?
Yeah, this one. They are different.
Dobre.
Prosto, a mógł ten wziąć, nie wiesz?
Así está.
Ten, si.
Y estos son vinos.
A winos.
Vino hecho con maracuyá y es frisante. Y este de aquí es con plátano.
19 to się opłaci tak alkoholik.
A. Są takie lokalne wina. Fajne. Już za dużo nie zostało na tym rynku. O, kupimy sobie tutaj lokalne jakieś, bo w ogóle one mają zapach w ogóle. Por ma dobry zapach. Kupimy sobie.
Wjeżdżamy teraz do Fred Olsena tym razem. Jedziemy na Lanzarote. Na pokładzie Freda Olsena. Ostatnim razem żeśmy płynęli Armasem. No i tutaj mają trochę lepsze rozwiązanie, jeżeli chodzi o psy. Nie? Bo psy sobie siedzą na takich materacach i mają tu wydzielone dwa miejsca, to znaczy, że jeszcze jeden pies tutaj będzie dzisiaj siedział. A tak jak wiedzą ile... A tu Molly sobie jest zmęczona, to się tu odpoczywa, teraz się położyła. Widzicie, jaką ma wygodę tutaj w tym wózku. Zobaczcie, z czego to się składa. To są takie żyjątka, co kiedyś były, no. Koralowce. Patrz, patrz w ekran, to będziesz widział mnie. A teraz ja się wespnę na to miejsce, bo zawsze pokazuję wam te piękne widoki, ale teraz ja mam ochotę wejść tutaj i zrobić sobie zdjęcie w tym wspaniałym widoku. Cudownie.